Marek Nowak miał dziesięć lat, kiedy dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku zobaczył czarną Wołgę na osiedlu Ursynów w Warszawie. Samochód stanął tuż obok niego. Przez ciemne szyby dostrzegł tylko sylwetkę kierowcy. Silnik pracował. Nikt nie wysiadł. Marek pobiegł do domu krzycząc. Jego matka później mówiła policji: myślałam, że się boi bez powodu. Ale trzy dni później sąsiadka z ich bloku zniknęła bez śladu. To tylko jedna z trzech historii, które dziś usłyszycie. Legendy miejskie, które Polacy znają od dziesięcioleci. Duchy z blokowisk. Tajemnicze zniknięcia. Stacje radiowe, które nadają z miejsc, które nie istnieją. Przez lata wszyscy mówili, to tylko straszenie dzieci. Ale co się stanie, kiedy te legendy okażą się prawdziwe? Kiedy ktoś faktycznie zobaczy czarną Wołgę? Kiedy mieszkanie na czternastym piętrze odmówi wypuszczenia swoich lokatorów? Kiedy radio zagra wiadomość, której nikt nie powinien usłyszeć? Zanim poznacie pełne relacje świadków tych zdarzeń, zasubskrybujcie kanał, jeśli lubicie prawdziwe historie grozy z Polski i zostawcie łapkę w górę, żeby zmotywować mnie do dalszych poszukiwań niepokojących relacji. Bo to, co zaraz usłyszycie, udowodni, że niektóre legendy miejskie mają przerażająco realny fundament. Marek Nowak mieszkał na warszawskim Ursynowie. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy, jesień. Bloki na osiedlu Stokłosy stały jeden obok drugiego jak szare betonowe pudła. Marek chodził do czwartej klasy podstawówki. Codziennie po szkole bawił się z kolegami na podwórku między blokami. To był standardowy rytuał wszystkich dzieciaków z P R L-owskich osiedli. Piłka nożna, berki, domki z koców rozpiętych między krzakami. trzeciego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego, piątek, około godziny szesnastej trzydzieści. Marek wracał sam do domu po treningu piłkarskim w szkole. Miał na sobie czerwono-białą kurtkę ortalionową, taką samą jak połowa dzieciaków w Polsce, i granatowe spodnie dresowe. Torba sportowa ciągnęła mu ramię. Był zmęczony. Myślał tylko o obiedzie i telewizji. Osiedle o tej porze zawsze było pełne ludzi. Matki z wózkami, starsi panowie siedzący na ławkach, nastolatki palące papierosy za garażami, ale tego dnia coś było inne. Marek nie potrafił tego nazwać. Powietrze wydawało się cięższe, cisza zbyt głęboka. Nawet wrony, które zawsze hałasowały na drzewach, milczały. Przechodził właśnie obok bloku numer czternaście, ten sam, w którym mieszkała pani Zofia Kamińska, sąsiadka jego rodziców z drugiego piętra, kiedy usłyszał dźwięk silnika.
Samochód pojawił się znikąd. Czarna Wołga Gaz dwadzieścia jeden. Lakier lśniący jak tafla czarnego szkła. Chromowane zderzaki połyskujące w popołudniowym słońcu. Samochód zatrzymał się dokładnie trzy metry od Marka. Silnik pracował jednostajnie, głęboko, jak oddech śpiącego potwora. Marek stanął jak sparaliżowany. Czarna Wołga była legendą. Każde dziecko w Polsce słyszało tę historię. Czarny samochód, który porywał dzieci. Kierowca bez twarzy. Ofiary znajdowane bez krwi, bez organów. Opowieści szeptane na podwórkach, w szkołach, przy ogniskach. Dorośli zawsze mówili, to tylko bajki, głupie straszenie. Ale teraz, teraz ta bajka stała przed Markiem. Rzeczywista, namacalna. Szyby samochodu były ciemne, nie widział wnętrza, tylko sylwetkę za kierownicą, zarys głowy, ramiona, ale żadnych szczegółów. Jakby ktoś wyciął kształt człowieka z czarnego papieru. Marek poczuł zimny pot na karku. Żołądek ścisnął mu się w twardy węzeł. Nogi odmówiły posłuszeństwa. Rusz się, myślał gorączkowo. Biegnij, krzycz, cokolwiek. Ale nie mógł. Stał i patrzył w te ciemne szyby. Minęło może dziesięć sekund, może trzydzieści. Czas przestał mieć znaczenie. A potem drzwi samochodu zaczęły się otwierać. Powoli, bardzo powoli, z metalicznym zgrzytem, który przeciął ciszę jak ostry nóż. I właśnie w tym momencie Marek usłyszał głos swojej matki. Krzyczała jego imię z okna na trzecim piętrze. Marek, obiad! To wyrwało go z transu. Odwrócił się, spojrzał w górę. Jego matka machała do niego z balkonu i kiedy znowu spojrzał na samochód, drzwi były zamknięte. Wołga stała nieruchomo. Ale sylwetka za kierownicą odwróciła głowę. Patrzyła teraz prosto na niego. Marek rzucił się do biegu. Nigdy w życiu nie biegł tak szybko. Wpadł do klatki schodowej, wbiegł po schodach, potknął się na pierwszym piętrze, wstał, biegł dalej. Wpadł do mieszkania, zatrzasnął drzwi. Matka była w kuchni. Co się stało? Wyglądasz, jakbyś widział ducha. Marek opowiedział jej wszystko. O czarnej Wołdze, o sylwetce, o drzwiach. Jego matka, Irena Nowak, pobiegła do okna. Wyjrzała na parking. Samochodu nie było. To tylko twoja wyobraźnia, powiedziała. Za dużo tych głupich historii słuchasz od kolegów. Marek chciał w to uwierzyć. Przez resztę wieczoru starał się przekonać sam siebie, że to był zwykły samochód, czyjaś Wołga służbowa. W P R L-u takich samochodów było pełno. Kierowca pewnie czekał na kogoś. To wszystko. Normalna sytuacja. Ale w nocy nie mógł zasnąć. Za każdym razem, kiedy zamykał oczy, widział te ciemne szyby. Tę sylwetkę bez twarzy.
Poniedziałek, dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego. Marek wrócił ze szkoły około czternastego. Osiedle wyglądało normalnie. Słońce świeciło. Dzieci bawiły się na podwórku. Wszedł do klatki schodowej. I właśnie wtedy zobaczył ogłoszenie przyklejone do drzwi windy. Zaginiona. Zofia Kamińska, lat trzydziesty czwarty. Ostatnio widziana w piątek dwudziestego trzeciego października około godziny siedemnastej w okolicy osiedla Stokłosy. Włosy ciemne, krótkie. Wzrost około sto sześćdziesiąt centymetrów, ubrana w szary płaszcz. Prosimy o kontakt z komendą dzielnicową. Marek poczuł, jak świat wiruje wokół niego. Pani Zofia, sąsiadka. Kobieta, która zawsze dawała mu cukierki. Która mieszkała w bloku numer czternaście. Dokładnie tam, gdzie stanęła Czarna Wołga. Dokładnie tego samego dnia. Dokładnie o tej samej porze. Policja nigdy nie znalazła Zofii Kamińskiej. Sprawę umorzono po sześciu miesiącach. Brak śladów. Brak świadków. Brak ciała. Marek Nowak ma dziś czterdzieści siedem lat. Mieszka w Krakowie. Pracuje jako inżynier. Nigdy nie wrócił na Ursynów. Nigdy nie zapomniał Czarnej Wołgi. I nigdy, przenigdy nie pozwala swoim dzieciom bawić się samym na podwórkach po zmroku. Bo wie, że legendy miejskie nie zawsze są tylko legendami. Czarna Wołga to tylko początek, bo w Polsce są miejsca, gdzie legendy przesiąkły do ścian, do betonu, do samej struktury budynków. Czekajcie, aż dowiecie się, co stało się z Katarzyną Wiśniewską w mieszkaniu, które wszyscy nazywali przeklętym. Katarzyna Wiśniewska znalazła idealne mieszkanie przez O L X w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Warszawa, dzielnica Praga Południe, blok z lat siedemdziesiątych, czternaste piętro, dwa pokoje, balkon z widokiem na Wisłę. Cena tysiąc osiemset złotych miesięcznie, włącznie z czynszem. W Warszawie to było niemal niemożliwe. Miała wtedy dwadzieścia cztery lata. Studiowała psychologię na Uniwersytecie Warszawskim. Potrzebowała mieszkania blisko centrum, ale wynajęcie czegokolwiek w przyzwoitej cenie graniczyło z cudem. A tu piękny lokal, świeżo wyremontowany, z nowymi meblami, w dobrej cenie. Pierwszy raz zobaczyła mieszkanie dwunastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego, poniedziałek około godziny osiemnastej. Właściciel, przedstawiający się jako Andrzej Kowalczyk, miał może sześćdziesiąt lat. Grzeczny, uśmiechnięty, trochę nerwowy. Pokazał jej wnętrze. Biały salon, drewniana podłoga, kuchnia w zabudowie, łazienka z kabiną prysznicową. Czemu tak tanio? Zapytała Katarzyna. Andrzej zawahał się. Ludzie nie chcą tu długo mieszkać. Mówią, że, że blok jest stary, hałas, sąsiedzi. Wie pani, jak to jest.
Katarzyna rozejrzała się. Mieszkanie było ciche, za oknem widać było zachodzące słońce nad Wisłą. Idealnie. Podpisała umowę następnego dnia. Wprowadziła się piętnastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego. Czwartek. Był ciepły, słoneczny dzień. Przyjaciele pomogli jej wnieść kartony. Rozpakowała się szybko. Wieczorem zjadła pizzę z Pizzy Hut, trzydzieści pięć złotych, i poszła spać. Pierwsze dwa tygodnie były normalne. Chodziła na zajęcia. Wracała. Gotowała. Oglądała seriale na Netflixie. Standardowe życie studentki. Ale pod koniec sierpnia zaczęła zauważać dziwne rzeczy. Najpierw były dźwięki, stukanie. Delikatne, ale wyraźne, jak paznokcie na szkle. Zawsze około trzeku nad ranem. Zawsze z tego samego miejsca. Ściany za kanapą w salonie. Katarzyna myślała najpierw, że to rury. Stare bloki mają dziwne instalacje. Woda w rurach potrafi robić hałas. Racjonalne wyjaśnienie. Ale potem zaczęły się inne rzeczy. Przedmioty zmieniały położenie. Kubek, który zostawiła na stole, znajdowała rano w zlewie. Książka, którą czytała wieczorem, leżała rano na balkonie. Mimo że drzwi balkonowe były zamknięte. Klucze, telefon, okulary. Wszystko znikało i pojawiało się w innych miejscach. To zmęczenie, mówiła sobie. Za dużo nauki. Za mało snu. trzeciego września dwa tysiące dziewiętnastego, środa. Katarzyna obudziła się o trzeciej dwadzieścia nad ranem. Stukanie było głośniejsze niż zwykle. Tak głośne, że czuła wibrację w ścianie. Wstała, podeszła do ściany. Położyła dłoń na zimnym tynku. Stukanie ucichło, ale w tej samej sekundzie poczuła coś innego. Zimno. Tak intensywne, że jej oddech zamienił się w białą parę. W sierpniu. W mieszkaniu bez klimatyzacji. I wtedy usłyszała szept. Ciche słowa, których nie mogła zrozumieć. Jak echa rozmowy prowadzonej bardzo daleko, przesiąkające przez mury. Język był polski, ale słowa zlane, zniekształcone. Katarzyna cofnęła się. Serce waliło jej jak młot. Ręce drżały. Następnego dnia zapytała sąsiadkę z naprzeciwka panią Jadwigę o mieszkanie. Pani Jadwiga najpierw milczała, potem westchnęła. To mieszkanie ma historię, powiedziała cicho. Cztery lata temu mieszkała tam rodzina, małżeństwo z dzieckiem. Pewnej nocy mąż zrobił coś strasznego. Zabił żonę i siebie. Dziecko przeżyło, ale trafiło do szpitala psychiatrycznego. Od tamtej pory nikt nie wytrzymuje tam dłużej niż kilka miesięcy. Ludzie mówią, że... że coś tam zostało. Katarzyna poczuła, jak ziemia usuwa się jej spod nóg. Dlaczego nikt mi nie powiedział? Właściciel nie mówi nikomu, bo kto by chciał tam mieszkać?
Katarzyna postanowiła wyprowadzić się natychmiast, ale mieszkanie jakby nie chciało jej puścić. Klucze zniknęły. Szukała ich wszędzie. Trzy godziny. Znalazła je w końcu w zamrażarce. Zamrożone w kostce lodu. Drzwi wejściowe odmówiły posłuszeństwa. Zamek zacinał się. Dzwoniła do ślusarza. Ten przyjechał, popatrzył, stwierdził, zamek jest sprawny. Nie rozumiem, dlaczego pani mówi, że się zacina. Działa normalnie. A potem, osiemnastego września dwa tysiące dziewiętnastego, środa, około dwudziesta trzecia czterdzieści pięć, Katarzyna usłyszała coś, co zmieniło wszystko. Płacz dziecka. Wyraźny, rozdzierający płacz. Dobiegał z salonu. Wybiegła tam. Pokój był pusty, ale płacz nie ustawał. Stawał się głośniejszy, desperacyjny. Katarzyna krzyknęła: Kto tu jest? Płacz ustał. I wtedy zobaczyła coś na ścianie. Napis. Wyryty w tynku, świeży. Jakby ktoś zadrapał go paznokciami przed chwilą. Pomóż mi. Katarzyna wybiegła z mieszkania. Nie wzięła nic. Nie kluczy, nie telefonu, nie dokumentów. Wpadła do sąsiadki. Pani Jadwiga zadzwoniła na policję. Funkcjonariusze przeszukali mieszkanie. Nie znaleźli nikogo. Żadnych śladów włamania. Żadnych dowodów, że ktokolwiek tam był. Napis na ścianie? Pewnie był tam od dawna. Tego typu rysy w starym tynku to normalne. Katarzyna nie wróciła już do tego mieszkania. Straciła kaucję, trzy tysiące sześćset złotych. Straciła rzeczy, ale nie obchodziło jej to. Właściciel Andrzej Kowalczyk wystawił mieszkanie na wynajem dwa tygodnie później. Nowa cena tysiąc sześćset złotych. Katarzyna dowiedziała się później, przez znajomą, która pracowała w biurze nieruchomości, że od dwa tysiące piętnastego roku przez to mieszkanie przewinęło się osiemnaście lokatorów. Nikt nie wytrzymał dłużej niż cztery miesiące. Wszyscy opowiadali podobne historie. Dźwięki, znikające przedmioty, zimno, szepty, poczucie, że ktoś czeka. Dzisiaj Katarzyna ma dwadzieścia dziewięć lat, mieszka w Gdańsku, skończyła studia, pracuje jako psycholożka. Nigdy nie wynajmuje mieszkań przez O L X. Zawsze sprawdza historię lokalu, zawsze pyta sąsiadów. Bo wie, że niektóre miejsca pamiętają i niektóre miejsca nie chcą puścić. Ale jeśli myślicie, że przeklęte mieszkania to najgorsze, co może wam się przydarzyć, czekajcie, aż poznacie historię Piotra Zielińskiego i tajemniczej stacji radiowej, której oficjalnie nigdy nie było. Piotr Zieliński był operatorem radiowym w polskiej marynarce wojennej. Służył w bazie w Gdyni od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące ósmego roku. Praca monotonna, ale spokojna. Nasłuchiwanie częstotliwości, identyfikacja sygnałów, protokoły komunikacyjne, standardowe procedury.
szesnastego listopada dwa tysiące piątego. Środa. Wieczorna zmiana. Godzina dwudziesta druga trzydzieści. Piotr siedział sam w małym pomieszczeniu nasłuchowym. Słuchawki na uszach. Radio Rakal R A sześć siedem siedem osiem. Nadajnik, odbiornik przede nim. Filiżanka zimnej kawy na biurku. Padał deszcz. Za oknem ciemność i bałtycki wiatr. Piotr skanował częstotliwości w paśmie krótkofalowym. Rutynowa procedura kontrolna. Większość kanałów była pusta albo pełna statycznego szumu. Czasami pojawiały się transmisje z cywilnych statków, czasami zagraniczne stacje radiowe. Ale o godzinie dwudziesta trzecia siedemnaście Piotr natrafił na coś dziwnego. Częstotliwość czterdzieści sześć dwadzieścia pięć kiloherców. Sygnał był silny, wyraźny, bez zakłóceń. Głos mężczyzny. Polski z wyraźnym wschodnim akcentem. Mówił spokojnie, monotonnie, jak lektor wiadomości. Ale to, co mówił... Jednostka trzynaście cztery w pełnej gotowości. Ładunek zabezpieczony. Trasa A siedem potwierdzona. Czas realizacji zero trzy czterdzieści. Piotr zmarszczył brwi. To brzmiało jak wojskowa transmisja, ale żadna jednostka polska nie używała tej częstotliwości. Sprawdził protokoły. cztery tysiące sześćset dwadzieścia pięć kiloherców było oficjalnie nieprzypisane. Martwy kanał. Zapisał parametry sygnału. Nasłuchiwał dalej. Głos kontynuował przez następne dziesięć minut. Koordynaty, kody, liczby. Wszystko w jakimś kodowanym systemie, którego Piotr nie rozpoznawał. A potem, o dwudziestej trzeciej dwadzieścia dziewięć, głos powiedział coś, co sprawiło, że Piotr poczuł lodowaty dreszcz. Sektor Gdynia. Baza operacyjna. Cel. Neutralizacja. Potwierdzenie tak. Gdynia. Jego baza. Piotr zerwał słuchawki. Pobiegł do przełożonego, kapitana Marka Wójcika. Opowiedział mu o transmisji. Kapitan Wójcik wrócił z nim do pomieszczenia nasłuchowego. Włączyli ponownie częstotliwość cztery tysiące sześćset dwadzieścia pięć kiloherców. Cisza. Tylko statyczny szum. Jesteś pewien, że to słyszałeś? Zapytał Wójcik. Tak jest, panie kapitanie. Nagrałem to. Ale kiedy Piotr włączył nagranie, taśma była pusta. Tylko szum. Kapitan Wójcik spojrzał na niego podejrzliwie. Zmęczenie, Zieliński. Zbyt długie zmiany. Weź wolne jutro. Piotr próbował protestować, ale rozkaz to rozkaz. Wrócił do domu. Mieszkał wtedy w małym mieszkaniu w centrum Gdyni, ulicą Świętojańska czterdzieści siedem, drugie piętro. Nie mógł spać. Transmisja nie dawała mu spokoju. Koordynaty, kody, neutralizacja.
Postanowił zbadać sprawę sam. Następnego dnia, siedemnastego listopada dwa tysiące piątego, czwartek, Piotr poszedł do biblioteki uniwersyteckiej. Szukał informacji o częstotliwości cztery tysiące sześćset dwadzieścia pięć kiloherców i znalazł coś przerażającego. Rosyjska stacja radiowa U V B siedemdziesiąt sześć, znana jako The Buzzer. Tajemnicza stacja, która nadaje od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Nikt nie wie, kto ją prowadzi. Nikt nie wie, po co istnieje. Nadaje nieprzerwanie monotonny brzęczyk. Czasami, bardzo rzadko, przerywa brzęczyk i pojawia się głos. Rosyjski, kody, liczby, koordynaty. Służby wywiadowcze Zachodu uważają, że to system łączności awaryjnej wojsk rosyjskich. Dead Hand System. System automatycznej odpłaty na wypadek wojny nuklearnej. Ale U V B siedemdziesiąt sześć nadawała na częstotliwości cztery tysiące sześćset dwadzieścia pięć kiloherców, dokładnie tej samej, którą Piotr nasłuchiwał. Piotr poczuł, jak żołądek ściska mu się w węzeł. Rosyjska transmisja wojskowa, na polskim wybrzeżu, mówiąca o Gdyni, o neutralizacji, wrócił na bazę. Nie powiedział nikomu o swoim odkryciu, ale tej nocy, podczas nocnej zmiany, ponownie włączył częstotliwość cztery tysiące sześćset dwadzieścia pięć kiloherców. Godzina dwadzieścia piętnaście. Sygnał pojawił się znowu. Ten sam głos, ten sam monotonny ton. Potwierdzenie operacji Sektor Gdynia. Czas realizacji. Dwie godziny. Wszystkie jednostki w gotowości. Piotr tym razem użył innego urządzenia do nagrania. Dyktafon Sony, który przyniósł z domu. Schował go w kieszeni. Nagrywał. O godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści siedem głos się urwał. I wtedy w pomieszczeniu nasłuchowym zgasło światło. Całkowita ciemność. Piotr siedział nieruchomo. Słyszał tylko własny oddech i szum wentylatora w sprzęcie radiowym. Po pięciu sekundach światło wróciło, ale na biurku leżała koperta. Biała, zapieczętowana. Nie było jej tam przed chwilą. Piotr na pewno by zauważył. Drżącymi rękami otworzył kopertę. Wewnątrz była kartka, jeden wydrukowany wiersz. Zaprzestań nasłuchiwania. To jest jedyne ostrzeżenie. Piotr wstał tak gwałtownie, że przewrócił krzesło. Pobiegł na korytarz. Nikogo. Baza była cicha. Tylko echo jego kroków. Następnego dnia Piotr złożył raport do przełożonych. Opowiedział wszystko. Transmisję, kopertę, U V B siedemdziesiąt sześć. Został przesłuchany przez oficera kontrwywiadu. Pięć godzin. Pytania, wątpliwości, podejrzenia. W końcu powiedziano mu, nie było żadnej transmisji, nie było żadnej koperty. Załatwisz sobie wizytę u psychologa wojskowego. To rozkaz.
Piotr próbował odtworzyć nagranie z dyktafonu. Taśma była pusta. Zwolniono go ze służby w marcu dwa tysiące szóstego. Oficjalny powód: problemy zdrowotne. Piotr nigdy nie mówił publicznie o tym, co się wydarzyło. Pracuje dziś jako mechanik samochodowy w Sopocie. Ma czterdzieści pięć lat, żonę, dwójkę dzieci. Normalne życie. Ale co noc o godzinie dwudziesta trzecia siedemnaście budzi się. Zawsze. Bez wyjątku. Jakby jego ciało pamiętało. I czasami, bardzo rzadko, kiedy przełącza stację w samochodzie, słyszy krótki sygnał. Monotonny brzęczyk, trwający sekundę. Dwie. Potem znika. Ale Piotr wie. To U V B siedemdziesiąt sześć. Wciąż tam jest. Wciąż nadaje. Wciąż czeka. I nikt nie wie na co. Te trzy historie łączy jeden fundamentalny element. Rzeczywistość, która wymyka się logice. Marek Nowak zobaczył czarną Wołgę i jego sąsiadka zniknęła. Katarzyna Wiśniewska wynajęła mieszkanie i odkryła, że duchy nie są metaforą. Piotr Zieliński nasłuchiwał fal radiowych i natrafił na coś, co oficjalnie nie istnieje. Legendy miejskie w Polsce to nie są tylko straszne historie opowiadane dzieciom. To są echa prawdziwych tragedii. Czarna Wołga rzeczywiście poruszała się po ulicach P R L u. Niektóre zniknięcia nigdy nie zostały wyjaśnione. Przeklęte mieszkania w polskich blokach istnieją. Miejsca, gdzie tragedia tak głęboko wryła się w mury, że nie można jej wymazać. A rosyjskie stacje radiowe widma wciąż nadają, ukryte w eterze, czekające. Jeśli wy lub ktoś, kogo znacie, przeżyli coś podobnego, zniknięcia bez wyjaśnienia, mieszkania, które odmówiły wypuszczenia, tajemnicze sygnały, napiszcie o tym w komentarzach. Wasze relacje mogą pomóc innym zrozumieć, że nie są sami, że to, co wydaje się niemożliwe, czasem jest najbardziej realne. A może, może wasza historia stanie się częścią kolejnego odcinka. W przyszłym tygodniu poznacie trzy jeszcze bardziej niepokojące relacje. Historie, które wydarzyły się w polskich lasach. Miejsca, gdzie ludzie wchodzą, ale nie wszyscy wychodzą. Miejsca, gdzie ścieżki prowadzą donikąd. Miejsca, gdzie coś czeka w ciemności między drzewami. Zasubskrybujcie, żebyście nie przegapili, bo następne historie udowodnią, że las potrafi zatrzymać tych, którzy zbyt głęboko się w niego zapuszczą. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I pamiętajcie, nie wszystkie legendy są tylko legendami.